Hej, bydełko moje! Hej, owiecki moje! Paścies mi się, paścies, a zawsze we dwoje. Paścies mi się, paścies, a jo se usiędę. Na moich skrzypeckach przygrywać se będę. Paścies mi się owiecki, około górecki. Z tamtej strony pola zieleni się rola.
Siebie. Znam jo dobrze. Nie chwal sam siebie. Muszę ja być przecie lepszy od ciebie. Ojciec z dziadka, syn z ojca był zawsze pastuchem. Matka kozy pasała, a z nią siostra wula. Bywałem też u ludzi, nie w domu się chował. I z niejednego pieca chleba popróbował.
A jakże się zwał twój ojciec?
Dyć sowula kwietko, co mnie kijem obracał, często, a nie letko. To też wychował ze mnie syna Zucha, dawszy mi słodkie imię Maści Brzucha. A kiedy mnie do dworu na służbę wyprawił, to mi kożuch dał nowy i pobłogosławił. Lubili mnie i dworscy, bom grywał na lirze. Za to mi dawali polizać talerze.
Jota nie taki mądry. Nigdzie nie bywołem.
<laughs> A, nie popatrz, kogo my tu mamy. Panie Marek, panie Marek, dawno się dawno nie widzieli. Witam, panie Marek, Szulem Lajkiem, Kuciawę, witam, witam. Do Krakowa na jarmarek z tą koziurą idę. W sklepach, tam go wielki handel, a ja go lubię handel, handel. <laughs> Aj, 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 aj.
Bóg mi cię zesłał na tą kozę świętę, do Betlejem mnie powiezie, jeszcze przed moimi będę.
Ojej, jak daleko. Ej, a co się tam stało takiego? No co mi przyjdzie z tego?
Żydzie, Żydzie, Mesjasz się rodzi i tobie go, i tobie go przywitać się chodzi.
O, Czabuniu, słyszę, co on mówi? O, a gdzie go jest? A gdzie go jest? Rad bym widzieć tego. Będę witać, będę klaniać. Jeśli coś godnego, Czabuniu, poznaj się.
Żydzie, Żydzie, w Betlejem miasteczku, tam on leży, tam on leży w żłobku na sianeczku.
O. <laughs> Żeś ty, chłopie, głupi, ty się, chłopie, łopił. I do diabła, chłopie. Pan tak wielki. Co by leżał w takiej nędznej szopie? Panie, aj, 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 aj.
Żydzie, Żydzie, króle go witają, mirę złoto i kadzidło w podarunku dają.
O, wiem coś o tym. Wiem coś o tym. U mnie w kraju byli takie trzy, ale wielko pan. A, tako wielko pan, a takie biega po konie, ojej. I za troszkę mira i kadzidło u mnie zakupili, ale gdzie poszli, nie powiedzieli nic.
Żydzie, Żydzie, przecie jasno widzisz, a czemu?
O.
Królu i panie,
Mów, co nowego?
ze wschodu dalekiego śpieszą do ciebie trzej monarchowie. Złote korony mają na głowie. Słudzy za nimi niosą skarby drogie, a na ulicach ludy tłum mnogie. Pytają z trwogą, co ich przyjazd znaczy. Wasza królewska mość rozkazać raczy, co czynić?
Dobrze, więc to trzech królów przybyło?
Trzech, panie. Szpiedzy twoi skrycie badali służbę, co nam ich przybycie zwiastuje. Lecz oni jeno w niebo spoglądali, jakby jakiegoś znaku tam szukali. O żydowskiego króla się pytali, gdzie się narodził, o więcej nie dbali.
Dobrze, niechaj moja świta u bram pałacu godnie ich przywita. Niech ich prowadzi przez wszystkie pokoje, by podziwiali blask i skarby moje. Potem
Kataryjskie, czemu nie biegniecie? Bo się narodziło dziś w Betlejem dziecię, o wody Cedronu, czemu nie płyniecie? Bo kwili na sianku dziś w stajence dziecię. O wody Cedronu, czemu nie płyniecie? Bo kwili na sianku dziś w stajence dziecię. Krzyżyku na wzgórzu, skąd ta noc tak czuła? Dziecina spojrzała, najmniejszy grzech umarł. Krzyżyku na wzgórzu, skąd ta noc tak czuła? Dziecina spojrzała, najmniejszy grzech umarł. Czemu się dzieci? Tyle kolęd wyśpiewano, tyle pieśni ułożono, kołysanek, usypianek, tyle uczuć wymodlono, tyle było już jasełek, tyle lulaj, tyle gloria pastorałek i pasterek, a tak jest mi, jakby wczoraj, a nie wtedy. W moim domu, nie w Judei, właśnie dla mnie się narodził Bóg miłości, Bóg nadziei. Radością, która we mnie śpiewa chwalę ten cud, wdzięcznością, która się rozlewa w sercach jak miód, miłością, która mnie przepełnia, dziękuję Ci za żłóbek, za tę noc, za sen swych dni. Radością, która we mnie śpiewa chwalę ten cud, wdzięcznością, która się rozlewa w sercach jak miód, miłością, która mnie przepełnia, dziękuję Ci za żłóbek, za tę noc, za sen swych dni. Radością, która we mnie śpiewa chwalę ten cud, wdzięcznością, która się rozlewa w sercach jak miód, miłością, która mnie przepełnia, dziękuję Ci za żłóbek, za tę noc, Ze złych dni. Radością, która we mnie śpiewa chwalę ten słów. Wdzięcznością, która się rozlewa w sercach jak miłością, która nie